Dzień dobry Państwu. Kilka dni temu oglądałem film, którego fabuła oparta była na takiej koncepcji, że jakiś naukowiec wynalazł lek na raka. I ten lek miał być zbawieniem dla ludzkości, tymczasem na skutek jakiegoś błędu czy niedopatrzenia stał się przyczyną zagłady niemal całej ludzkości. I no jest to motyw dosyć często wykorzystywany w fabułach różnego rodzaju filmów czy książek i ogólnie dosyć rozpowszechniony w popkulturze, w mediach czy nawet w świadomości wielu ludzi. Tymczasem jest po prostu błędny. A jeśli nie całkowicie błędny, no to w każdym razie bardzo mało prawdopodobny. Ta koncepcja leku na raka. Z jednej prostej przyczyny. No, nie ma czegoś takiego jak pojedyncza, homogenna choroba o nazwie rak. Mamy dość duży zbiór licznych chorób nowotworowych. I teraz ten zbiór można z pewnym uproszczeniem podzielić na nowotwory złośliwe i łagodne. Jeżeli weźmiemy nowotwory złośliwe, no to znowu z pewnym uproszczeniem możemy je podzielić na raki i inne. Ale to nie koniec, bo raki możemy dalej dzielić pod względem na przykład ich budowy mikroskopowej na raki płaskonabłonkowe, gruczołowe, wątrobowo-komórkowe i tak dalej. Możemy dzielić pod względem lokalizacji anatomicznej na raka płuca, raka żołądka, raka wątroby. Możemy też oczywiście mówić o tak zwanych nowotworach pierwotnych, czy w tym przypadku o pierwotnym raku i ogniskach przerzutowych. Bo tutaj taka mała dygresja. Głównym efektem tego, że rak jest złośliwy, jest to, że daje przerzuty. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że skoro mamy takie zróżnicowanie tych chorób nowotworowych i samych raków, no to bardzo trudno byłoby znaleźć jedno lekarstwo, które uleczy je wszystkie.
To tak jakbyśmy liczyli na to, że jeden antybiotyk załatwi nam wszystkie infekcje bakteryjne. Albo tak jakbyśmy liczyli na to, że jeden płyn do czyszczenia wyczyści nam kamień w łazience, parkiet, samochód, motocykl i, i może jeszcze będzie się nadawał do prania i do mycia włosów. No niestety cudów nie ma. Te nowotwory i wśród nowotworów raki są tak zróżnicowane, że potrzebujemy bardzo wielu różnych leków i wydaje się całkowicie nieprawdopodobne, żebyśmy kiedyś dokonali takiego odkrycia, żeby pojawił się jeden lek, który leczy je wszystkie. Dlatego właśnie pamiętajcie Państwo, że, że nie ma takiej choroby jak po prostu rak i nic poza tym, i że nie ma leku w związku z tym, który leczy raka, bo tych raków jest bardzo wiele, no i prawdopodobnie nigdy się takiego leku nie doczekamy. Dziękuję.